Ryszard Rynkowski obśmiany na wizji w TVP. Dostało się też Kozidrak. Podczas Mazurskiej Nocy Kabaretowej w TVP pojawiły się żarty nawiązujące do niedawnej afery z udziałem Ryszarda Rynkowskiego. Wspomniana została również Beata Kozidrak. Mazurska Noc Kabaretowa powróciła na antenę TVP, a prowadzenie powierzono Katarzynie Pakosińskiej i Arturowi Andrusowi. Wśród występujących znaleźli się m.in. kabaret Zdolni i Skromni oraz Paranienormalni. Szczególną uwagę przyciągnął jednak Bartosz Gajda, który w swoim skeczu nawiązał do głośnej sprawy Ryszarda Rynkowskiego. Ryszard Rynkowski obśmiany na antenie TVP. Ryszard Rynkowski znalazł się w centrum uwagi po incydencie związanym z jazdą pod wpływem alkoholu. Sprawa, która miała miejsce przed jego występem na festiwalu w Opolu, jest obecnie badana przez prokuraturę. Podczas kabaretowego występu Bartosz Gajda, w towarzystwie kolegi w masce nosacza sundajskiego, nawiązał do tej sytuacji, co wywołało śmiech wśród widzów. Padło również nawiązanie do Beaty Kozidrak. Jakbym miał tak powiedzieć, to w wydychanym mam więcej niż Rynkowski, ale mniej niż Kozidrak, usłyszała publiczność. Nowe fakty w sprawie Rynkowskiego. Oto co przekazał prokurator. Sprawa Rynkowskiego nadal trwa. Z najnowszych wypowiedzi prokuratora Andrzeja Kukawskiego z Prokuratury Okręgowej w Toruniu wynika, że artysta przyznał się do winy, ale nie udzielił szczegółowych informacji. Przyznał się do tego, że był pod wpływem alkoholu, natomiast nie wyjaśnił wszystkiego tak szczegółowo, jakbyśmy tego oczekiwali lub jak chcielibyśmy wiedzieć. Musimy jeszcze poczekać, przekazał Kukawski w rozmowie z Faktem.